W poniedziałki, środy i piątki od godziny 9:15 temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. W każdy poniedziałek, środę i piątek od godziny 9:15 temat dla reportera.
Jest 9:15, jest temat dla reportera i w związku z tym jest również w studiu Leszek Wspaniały. Dzień dobry, witam cię serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie Ciebie, Aneto, i nasi drodzy słuchacze. Witajcie. Przez najbliższy kwadrans wspólnie z Anetą czekamy na Was pod numerem telefonu doskonale Wam znanym, myślę, 726 114 114. Do Waszej dyspozycji jesteśmy. Przede mną aktualnie jest jeszcze czysta biała kartka, ale za chwileczkę myślę, że tematów do zapisania nie zabraknie, a póki co uważajcie na Wojska Polskiego w Głogowie, bowiem na łuku drogi tam na wysokości jednostki wojskowej i ulicy Morcinka kierowca Opla nie zapanował nad autem, zniszczył barierki, zniszczył też swoje auto i oddalił się z samochodu. Policja wyjaśnia okoliczności tego zdarzenia, no i gdzie podział się kierowca. Utrudnienia są, noga z gazu, bo jest ślisko, ostrożnie. Dziękujemy też za informację naszemu słuchaczowi, który też i przesłał zdjęcia z tego zdarzenia. Ja też miałem okazję być na miejscu. Uważajcie na siebie, jedźcie ostrożnie. No ale teraz też możecie do nas dzwonić. 726 114 114, numer telefonu do waszej dyspozycji w temacie dla reportera i dzwonicie z całego Zagłębia Miedziowego.
Oczywiście dzwonicie w sprawach, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarza Radia Elka, do czego zachęcamy. Powiedzcie nas, poinformujcie, powiedzcie nam i poinformujcie nas, gdzie w całym Zagłębiu Miedziowym są takie rzeczy, takie sytuacje, które należałoby naprawić, poprawić, czy coś zrobić, żeby wam się żyło lepiej. I czekamy na takie telefony, natomiast czekamy też na informacje od was, gdzie już jest lepiej, gdzie coś zostało załatwione. Komu chcielibyście podziękować ewentualnie za załatwienie tej sytuacji, bo my oczywiście jesteśmy od tego, żeby nagłaśniać te informacje i te sytuacje, o których z nami rozmawiacie. I uderza Leszek tutaj do odpowiednich drzwi, puka i szuka odpowiednich instytucji, osób za sytuacje, na których z nami rozmawiacie.
Mhm.
No nie Leszek załatwia te sprawy, nie on naprawia, nie on obcina gałęzie, natomiast to oczywiście prosimy tutaj odpowiednie urzędy, odpowiednie służby do tego, żeby prosimy, żeby załatwiały w waszym imieniu właśnie te sprawy. I jeżeli chcielibyście komuś podziękować, to oczywiście zapraszamy 726 114 114.
Mamy też nadzieję, że w najbliższym czasie mamy pierwszy telefon.
Mhm.
Za chwileczkę dokończę myśl. Halo, dzień dobry. Słuchamy.
Halo?
Witamy, słuchamy.
Ja mam taką sprawę. Chodzi o tą drogę polną między byłym Tesco a galerią.
Tak.
Rondo jest zamknięte, nie lubię, jest zamknięta i nie ma jak do pracy dojeżdżać, bo ta droga jest tak rozbita, że to jest masakra.
No to wie pan co, ona była już równana, to jest raz, a dwa, że no jeszcze trzeba się troszkę uzbroić w cierpliwość. Do końca września ma być rondo gotowe.
No ale zrobili ostatnio zdjęcie z lotu ptaka tego ronda, nawet jeszcze nie ma tucznia wysypanego.
No ale z tego, co mam zapewnienie od wykonawcy,
A w sobotę jechałem tą drogą polną, tam w sobotę nawet żadnego człowieka nie było, żeby tam ktoś pracował w ogóle. Nie wiem, o co tu chodzi.
w sobotę
Czy ja nie będę przez Jerzmanów jeździł na hutę.
no, nie jeden jeździ, także no, trzeba się troszkę uzbroić w cierpliwość z tego, co wiem. A droga polna jest drogą polną, a tak czy inaczej była już ona równana, tak więc no, tak jak mówię, no odrobinkę cierpliwości potem przyjdzie.
No. A to ona była różna, nie wiem, miesiąc, 2 miesiące temu, a teraz po tych ulewach to jest normalnie masakra.
Cóż panu... No to możemy zgłosić, może służby tam podjadą, natomiast nie możemy zagwarantować.
Aha. A jeszcze kiedyś zgłaszałem te lustro podglądowe tutaj.
Gdzie?
Jak jest ten skrzyżowanie tutaj Modła, Kurowice i w stronę Jaczewa ta krzyżówka. Bo sąsiad też się tym krzakami obudował, że normalnie pół samochodu trzeba wystawiać, żeby zobaczyć, czy nic z Kurowic nie nadjeżdża, nie?
Przypomnijmy się w takim razie, bo zgłaszaliśmy to. Mhm, to jest droga powiatowa. Dobrze, to dopytamy jeszcze ponownie.
Tak.
Dziękuję bardzo.
Mhm. Dobra, dziękuję, do widzenia.
Pozdrawiamy, do usłyszenia. Rondo Żołnierzy Wyklętych, ulica Kazimierza Wielkiego w geście Dolnośląskiej Służby Dróg i Kolei, ale władze miasta widzą, że to oznakowanie, które nam tutaj słuchacze często sygnalizują, że nie jest takie, jak powinno i ciężko tam naprawdę się poruszać, bo pionowe to swoją drogą, ale poziome, które jest stare, już nieodmalowane, miało być odmalowywane w lipcu, ma być we wrześniu. No, miejmy nadzieję, że w końcu zostanie to doprowadzone do takiego stanu, żeby po tym rondzie można poruszać się bezpiecznie, bo przyznam się szczerze, że wczoraj od czterech stron starałem się, wjechałem, przejechałem przez to rondo, natomiast oznakowanie jest tak nieczytelne, czy jadąc od Wita Stwosza, czy jadąc od Henryka Głogowskiego, że no, naprawdę ja się nie dziwię kierowcom, że dzwonią do nas i proszą o to, żeby jakoś zrobić normalność na tym rondzie. Mamy kolejny telefon. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Ja dzwonię w sprawie tutaj ulicy Wojska Polskiego. Ja już kiedyś zgłaszałam, później pan słyszałam, też zgłaszał do radia.
Mhm.
Chodzi o te odrosty akacji na chodnik, na ścieżkę rowerową.
Czy w dalszym ciągu są nie wycięte?
Niewycięte jeszcze są, a w tej chwili one już prawie tą ścieżkę zasłaniają, bo to
Wie pani co? No,
Zasiadki z wojska przechodzą te.
Sam byłem, robiłem zdjęcia. Zdjęcia podesłał też nam jeden z mieszkańców. Przesłałem je do służb. No to dzisiaj nie pozostanie nic innego, jak ponownie poprosić, aby przyciąć te
No nic się nie zmieniło.
krzaczory, tak bym to powiedział.
Tak, w tej chwili są krzaczory. To no prawie zasłania ścieżkę rowerową.
Dobrze. To ponowimy naszą prośbę, znaczy naszą, słuchaczy prośbę, żeby tam poprawić to.
Także tak.
Dobrze, dziękujemy bardzo.
Dobrze, dziękuję. Miłego dnia.
Również miłego dnia. Prośba, jak już będą przycięte, to też, drodzy słuchacze, zadzwońcie i powiedzcie, że przycięto. No, w czwartek czy w piątek to zgłaszałem. No może dzisiaj służby się tam pojawią, no jest pewnie jakiś harmonogram pracy. Mamy telefon. Słuchamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja dzwonię ponownie z Modłej w sprawie tych ulic, które są po prostu ujeżdżane non-stop. Nie można w ogóle przejechać. Jest dziura na dziurze, nie jest w ogóle podsypane, nic zrobione.
Ale która droga w Modłej?
No ta droga, która po prostu jest teraz ujeżdżana do kopalni, czy po prostu do innych wiosek, która prowadzi między galerią a Tesco, na przykład jedna, albo druga jest od galerii, też z tyłu galerii jest taka żużlówka cieniutka, która dojeżdża do Kurowic.
Mhm. No to w takim razie przyjdzie nam ponowić ten apel, żeby tam jakieś służby się pojawiły i wyrównały tą drogę. Dziękujemy ślicznie.
To jest, no jest tragedia po prostu bardzo, nie? Dziękuję.
Dziękujemy, do usłyszenia. No przyjdzie faktycznie zatelefonować i poprosić, żeby tam troszkę podrównać tą drogę, zanim rondo na Wojska Polskiego Piłsudskiego będzie otwarte. Przed weekendem rozmawiałem z władzami miasta, nie ma żadnych problemów przy tej inwestycji do końca września, jeśli nic się po drodze nie wysypie, bo to jeszcze kilka tygodni zostało. No, rondem tym powinniśmy już, kierowcy powinni przejeżdżać i tego się trzymajmy, że termin zostanie dotrzymany, no bo jak słyszymy, uciążliwości z objazdami, z dojazdami, z drogami szutrowymi są. No ja się wcale kierowcom nie dziwię, że dzwonią i proszą o to, aby poprawić stan tych dróg, choć tak jak sami mówią, są szutrowe i polne. No, droga polna też ma jakieś tam swoje wymagania i jeśli mamy jechać dziura na dziurze, no to faktycznie wypadałoby to tam albo podrównać, albo czymś podsypać. Będziemy prosić, będziemy dzwonić. A póki co, wy, drodzy słuchacze, macie czas, jeszcze 7 minut do 9:30 na to, żeby do nas zatelefonować. 726 114 114 wspólnie z Anetą czekamy i notujemy.
Oczywiście i notujemy te sprawy, które nam zgłaszacie, żeby zostały załatwione, ale też oczywiście zapraszamy, tak jak Leszek już mówił, jeżeli coś zostało zrobione, załatwione, poinformujcie nas, że już jest dobrze i będziemy dziękować tym instytucjom, urzędom, osobom, które zajęły się sprawami, o których z nami rozmawiacie. 726 114 114 do godziny 9:30.
Jeszcze 6 minut i jeszcze macie czas, żeby zadzwonić i poinformować nas o sprawach, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarzy Radia Elka. Zapraszamy.
Halo, dzień dobry.
Halo? Dzień dobry.
Słuchamy.
Ja dzwonię w takiej sprawie, pani co, mamy taki dojazd na działki z ulicy Herbowej. My ze strony od Głogowa, z tej strony od wjazdu na motocross, tam się jedzie ulicą Herbową i mamy blisko działki wojskowej, tam są dalej takie prywatne. Dziura na dziurze, ktoś zasypał piaskiem, zamiast jakimś utwardzonym trochę nawierzchnią taką, to od razu potem po deszczu same dziury i mam prośbę, bo są takie krzaki, rysuje się samochody, jak się jedzie, one są pochylone na drodze. Może Państwo pomożecie?
No z tego co wiem, to już parę tygodni temu tam interwencja była na tej drodze i miało być równane, ale po ostatnich opadach deszczu chyba znowu powymywało i...
Nasypali piaskiem.
Czyli co, ponownie kolejny, ale też dochodzi prośba o podcięcie roślinności, tak?
Tak. Jeszcze tej roślinności, tych krzaków, krzewy takie są i po prostu one z kolcami rysuje się samochody, jak się przejeżdża.
To jest droga prowadząca koło Górkowa na ogrody działkowe, tak?
Tak.
Mhm.
Ogrody działkowe, ale to jest ulica Herbowa, bo to z tamtej strony od Ruszowic idzie ta ulica Herbowa.
No dobrze. Zanotowane, zgłosimy. Dziękujemy ślicznie.
Dziękuję, miłego dnia, do widzenia.
Również miłego dnia, do usłyszenia. No tematy powracające, no bo jeśli były ostatnio nawalne i sporo opady deszczu, a było to podsypiane piaskiem, a nie czymś cięższym, no to jest jak jest i jeździ się po kolejnach i po dziurach, ale my to zgłosimy i mamy nadzieję, że w najbliższych dniach czy tygodniach tam sytuacja się poprawi, ale zanim zgłosimy, no to mamy kolejne zgłoszenie u nas. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry. Ja mam taką sprawę. Chodzi o szkołę podstawową numer 6. Ja pamiętam tą szkołę, jak ją pierwszy raz otwierali, bo tam szedłem do trzeciej klasy. I od tamtej pory te chodniki tam w ogóle przed szkołą nie są w ogóle remontowane. Nie wiem, na co władze miasta nasze liczą, ale to już jest ponad 50 lat i tam jest nic nie zrobione. Dzieci wyjdą na przerwę i sobie nogi połamią. Są takie potworne dziury.
To teraz pana uspokoję i myślę, że zadowolę tą odpowiedzią, bowiem na ostatniej sesji Rady Miasta zostały przesunięte pewne środki w budżecie i dołożono 240 tysięcy i ten teren, o którym pan mówi, z tych starych płytek chodnikowych, nazywany też placem apelowym, będzie wyremontowany.
Aha, no to dziękuję.
Pozdrawiam serdecznie.
No wzajemnie.
Do usłyszenia, miłego dnia. Tak też ostatnio było, zresztą w informacji w portalu miedziowe.pl sprzed kilku dni, z czwartku, jak dobrze pamiętam, jest informacja właśnie o tym, że przesunięto pewnie środki w budżecie, 240 tysięcy trzeba było dołożyć i plac apelowy przy szóstce będzie zrobiony w sposób cywilizowany. 726 114 114, 3 minutki do zakończenia tematu dla reportera. Dzisiaj sporo zgłoszeń, czekamy na kolejne.
Dzień dobry. Ja mam takie pytanko. Przy galerii tej nowej koło Kauflanda Jest taka ławeczka betonowa.
Mhm.
Ostatnio chciałam tam usiąść z pieskiem i po prostu jest takie to zimne, że czy nie można by było poprosić tam kogoś, kto by na przykład jakieś drewniane deseczki na to przykręcił, bo to nie idzie chwilę nawet posiedzieć. Może to jest nie problem taki wielki, ale może starsze osoby by przykucnęły, ale nic nie ma do podłożenia i po prostu można wilka złapać, jak nic.
Notujemy. Dobrze, dziękujemy za to zgłoszenie.
No, to taka drobnostka, ale może akuratnie. Życzę miłego dnia.
Zanotowane. Również miłego do usłyszenia.
Miłego dnia życzę tej redakcji. Dziękuję.
Pozdrawiamy serdecznie. My również pani życzymy miłego dnia, również innym naszym słuchaczom życzymy miłego dnia przy poniedziałku. Nie lubię poniedziałku, to dlaczego nie lubić? Można go polubić, dlaczego nie? Temat dla reportera. Ostatnie chwile dzisiaj na zgłoszenie i mamy telefon.
Jeszcze telefon.
Halo, dzień dobry. Dzień dobry.
Halo, halo, przepraszam, jeszcze raz się włączyłam. Już się rozłączam.
<laughs> Dobrze, dzięki śliczne. No nieraz się tak zdarza, że palec się omsknie i wybiera się jeszcze raz ten sam numer, pod który się dzwoniło. Mi osobiście też niejednokrotnie się to zdarzyło, ale i również naszym słuchaczom z tego co widać. A teraz mamy telefon.
Ale jest telefon.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry, proszę pana. Ja mam sprawę tak. W garażach przy ulicy Dobrej, tam się umiejscowił jakiś mechanik, naprawia samochody bez zezwoleń, bez żadnych tam uprawnień, co za tym idzie brak odpowiedzialności. Rozlewane oleje i tam aby pan pojechał, zobaczyłby pan koło garażu.
Mhm. Czy zgłaszał pan już na to na policję, skoro pan ma takie informacje?
Ja zgłaszałem na policję, zgłaszałem do was, już kiedyś dzwoniłem, teraz drugi raz dzisiaj dzwonię do radia, bo tam się dzieją, mówię, oleje powylewane są, porozlewane oleje, tam za samochodami jest jakaś bańka z olejem, przecież to niedopuszczalne, co się tam dzieje. Ten człowiek nie bierze za nic odpowiedzialności.
Mhm. Dobrze.
Przyjeżdżają do niego ci klienci, tam się dzieją, no to tragedie, bo to się nie da opowiedzieć. A szczególnie z tymi olejami, zalejone tam wszystko jest.
Notujemy. Dziękuję ślicznie.
Ulica Dobra, tam są garaże.
Tak. Mhm. Dziękujemy ślicznie.
Dziękujemy.
Pozdrawiamy, do usłyszenia. Kończymy dzisiejszy temat dla reportera. Dziękujemy za liczne telefony. W środę będziemy ponownie na Was czekać o 9:15.
W poniedziałki, środy i piątki od godziny 9:15 temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. W każdy poniedziałek, środę i piątek od godziny 9:15 temat dla reportera.